Siemanko, kolano, jestem Graj z Rudym, a dzisiaj zagramy sobie w Beach Buggy Racing. I dzisiaj gramy w turniej. W po-, e, odcinku z reakcji Igora Xa na tą gierkę powiedziałem wam, że jest ten event taki. No i go organizujemy. Musimy, muszę zająć pier-, od pierwszego do trzydziestego miejsca, żeby zdobyć to autko, którym właśnie jadę. Aj! Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. No nie no. Okrążenie pierwsze, a to jest na czas. Dobra, jedziemy, jedziemy. Mam nadzieję, że nam się uda to autko wygrać. Nie, no. Dobra, jedziemy. W poprzednim odcinku odblokowałem też nową kartę i przepraszam, że na początku tak trochę zacinało. Mm, o, Warp Speeda dostaliśmy. To sobie użyjemy. Bo to jest fajne. Warp Speed jest fajny. Oczywiście wziąłem Bizorpa, no bo on się teleportuje. No nie no. No i teleportation użyjemy. Użyłem jej w złym momencie, ale jakoś się udało. Dobra, jedziemy. No, jedziemy. Kurczę. Dobra, jedziemy. Użyję jeszcze tego. Nie, on miał trampolinkę. Nie. Musimy szybko dojechać. Kurczę, niepotrzebnie to zużyłem. dwie minuty dwadzieścia cztery. dwieście dwadzieścia. Kurczę, jedyne co mam to pięćset T. dwieście dwadzieścia trzy. Dobra, musimy to, to, to zagrać jeszcze raz. Ty, no nie spodziewałem się, że będzie to aż tak ciężko.
Jedyne utrudnienie tutaj jak dla mnie to jest to, że gramy tutaj z tymi. Z ludzikami tymi. tymi. Aha. Dobra. Jej. Kurczaczki. Kurczę, musimy to zrobić szybko. Ja jestem ciekawy, ile czasu miała pierwsza osoba. To jest bardzo, bardzo dobre pytanie. Kurczę, nie mogę do niego podjechać, bo... O, teraz już mogę. Bo bym dostał tą antenkę, że nie mogę praktycznie nic robić. No nie no. I jeszcze to dostałem. <laughs> Dobra, jedziemy. O, tą sobie tutaj szok. Jedziemy. Mam nadzieję, że dostaniemy to auto jednak. Bo nie powiem, że byłoby bardzo fajnie. I gdybyśmy teraz dostali te, tego Warp Speeda, co wtedy dostaliśmy. <gasps> Ona miała Warp Speeda. Gdybyśmy dostali teraz tego Pickpocketa. Ach, teraz dostaliśmy. Mam nadzieję, że ktoś będzie miał jakąś fajną... O. Aha. Kurczę. Dobra. A teleportuję się. No nie. Jeszcze to. Dobra, zostało już mało do mety, ale czas jest praktycznie taki sam. Może nawet trochę większy. Nie, no taki, taki sam. Aha. Dobra, poświęcę się dla was i wydam te pięć, pięć tych pięć klejnotów. Dobra, ostatnia rundka tego w tym odcinku i, i otworzymy skrzyneczki.
Bo przygotowałem, bo pod ostatnim filmem zostały dwie, dwie łapki. Na moment, w którym to nagrywam, oczywiście. No i dlatego otwieramy maila oraz zwyczajną skrzyneczkę. Tutaj komuś damy szok. El Zipo. Najlepsze jest, jak ktoś ma jakiegoś takiego power upa, co przyspiesza. Albo takiego, co miał Angry Bull. Nie no. Musisz ponieść konsekwencje, gościu. Okej. Najgorsze jest, że to jest na takiej mapce akurat. I jeszcze to dostałem. Dobra, już ponad minuta, a to dopiero pierwsze okrążenie. Więc nie jest zbyt ciekawe. Wie, dobra. Trampolinka i tego wrzucamy. Pięknie. Nie no. Wolne żarty. Jeszcze się będę palił. Dobra. Jedziemy, bo musimy mieć czas. Dobry. Dobra, dostaliśmy dwie rzeczy. Chociaż te rzeczy niewiele nam dadzą. Bardziej tutaj by się przydał speed. Królik masz. Dobra, jedziemy. Jesteśmy już niedaleko mety, ale... No nie. Gdyby to było bez ludzików, to bym się cieszył. Dobra, użyjmy teleportacji w tym momencie. Dobra, teleportowała nas fajnie. Ale nie będzie dłuższego tego. A, krótko. I czemu jestem teraz na czterysta drugim? Halo? Co to ma być? czterysta drugi? No jak to tak? No. Dobra. Otwórzmy sobie skrzyneczkę. Coiny, Clack Crate i Angry Bull. Coiny, gemy, Hamster Ball i Firework.
Dobra, mogę to ulepszyć, to ulepszam. Za ile jest właśnie nowa postać? Ty, no niedaleko. Dobra. Zagramy teraz nową postacią, więc widzimy się za momencik. Dobra, póki co nie mam jeszcze dostępnej tej postaci do walki, jeszcze trochę mi zostało, ale aktywujemy sobie startiki. Dzisiaj dlatego, że był taki luźny, jest taki luźny odcinek, bo tutaj mieliśmy, oczywiście możemy jeszcze raz zagrać. Aktywujemy startikiego. dwieście osiemdziesiąt coinów, kolejne dwa gemy. Jungle Tank, Tank, kolejny poziom, dynamik i Ball and Chain, kolejna nowa karta. Dwie karty nowe, jedna epicka. Ja! Mamy no kolejną epicką taj, y, y, kartę. Weźmiemy sobie ją może zamiast tego. I poulepszamy rzeczy. Mamy też takie coś. Mamy też to do ulepszenia. To do ulepszenia. O, to do ulepszenia. I w sumie czemu nie ulepszę tego? To mi da czterdzieści. To mi coś... A, to ulepszymy i możemy... Olej Leni. Dobra. No to jedziemy. Czy uda nam się zdobyć Leilani? Aloha, już. Dobra. Musimy z nią wygrać, żeby ją dostać. Wygramy to. Dla was, dla was widzowie. No i już będę zaraz pierwszy. Nie dość, że to, może z tym jeszcze, jeszcze wstrzymam, póki tego nie będzie. Kurczę. O, ona też tego nie przeszła. I zróbmy sobie tak, najpierw cię zatrzymamy, a to zostawię sobie na troszeczkę później. No. I jest git. To jej zabierzemy. Zabieramy to jednak. Ej, co ona nas prześcignęła? A masz. A bo ona jest tam. Dobra. No. Dobra, jedziemy.
Kurczę, te dwie rzeczy mi się teraz nie przydadzą. Tym bardziej, że ona ma to. Dobra, ja to jadę tędy, bo tędy jest najbezpieczniej. Dobra. Póki ma trampolinę. O, ty! Ona tam zginęła. Dobra, ona pewnie pojechała tamtym skrótem. Dobra, wygrywamy, wygrywamy. Jest! Mamy ją! Mamy ją! Mamy Leilani! Yeah!
Ja walczę o tą, co ty miałeś pierwszą.
Oh yeah! O, a to się odezwał mój braciszek. Walczę o Mikkę. Mamy Leilani. Jak dobrze! Teraz zrobimy sobie drift attack. Zrobimy sobie to i zakręcimy kółkiem. Bo ona ma taką supermoc, że ma takie jakby przyspieszenie oraz i jeszcze zostawia kwiatki. No chyba, że to zmienili z przyspieszeniem. Mam nadzieję, że nie. Nie, nie zmienili z przyspieszeniem. Kurczę, no prawie. No minimalnie. Spróbujemy jeszcze raz. Dajemy z tym czadu. Dobra. A może tutaj lepiej to zrobić tak na szybkości. Mhm, mhm, mhm. Jest! Udało nam się! Tak! Zrobiliśmy ten drift attack i co my tutaj mamy? No fajne rzeczy. Kręcimy kółeczkiem. Tak, dziesięć gemów, dziesięć gemów. No minimalnie. Chcemy jeszcze raz. A nic nam nie szkodzi. Chcemy sobie zwiększyć szanse na gemy. Czy tym razem nie? Tym razem gem nie będzie, ale za to mamy nowy kolorek. Finish. No to bardzo fajnie. Weźmiemy sobie cyklon na naszego. Paint.
Jarek,
O, mój braci Eszek zdobył nową postać, którą jest Mikka. Jaki fajny kolorek. Ty no. Ale my tutaj zostajemy przy takim, ale za to dekal kolor możemy zrobić na taki. Tak. Hmm? Co się stało? Dekal kolor.
Jarek, ja dostałem tą.
Apply. Mamy to.
Jak patrz, jaką dostałem.
No i zagrajmy sobie jeszcze, jeszcze no i jeden raz. Nie, nie drift, tak. To.